Chcę mówić o warunkach początkowych Wszechświata, o tym, co było na początku. Żeby zarysować tło, wizję, to zróbmy rzut oka na scenariusz historii Wszechświata. Ja myślę, że to jest jedno z największych osiągnięć nauki wieku XX i XXI, że potrafiliśmy z bardzo dużą dokładnością zrekonstruować ewolucję Wszechświata od samego początku. Na początku to jest właśnie wielki znak zapytania i o tych warunkach początkowych chcę mówić, ale zaraz potem to już wiemy, co się stało. Nastąpił okres wielkiego przyspieszenia ekspansji Wszechświata. Ta faza nazywa się fazą inflacji. W czasie tej fazy inflacji początkowo gorąca plazma, która wyłoniła się z wielkiego wybuchu, doznała drobnych kwantowych fluktuacji. Gdyby wszystko było idealnie równomierne, nie powstałyby potem struktury we Wszechświecie. Ale właśnie prawa kwantów mają to do siebie, że nic nie może być równomierne, że wszystko zachowuje się probabilistycznie. I te drobne fluktuacje, w jednych miejscach trochę gęstsza plazma, w drugich mniej gęsta, te drobne fluktuacje potem na skutek ekspansji Wszechświata były wzmacniane i były zalążkami przyszłej struktury Wszechświata. W pierwszej fazie ta gorąca plazma nie pozwalała na istnienie stabilnych cząstek. Gdy powstawała jakaś cząstka, natychmiast wielkie energie ją rozsadzały i energia i promieniowanie były w równowadze. Dopiero gdy ekspansja postąpiła naprzód, gdy temperatury opadły, wtedy promieniowanie mogło odłączyć się od pierwotnych cząstek i resztka tego promieniowania, które wtedy się odłączyło, mniej więcej miało to miejsce 300 tysięcy lat po Wielkim Wybuchu, resztka tego promieniowania wypełnia dzisiaj Wszechświat i możemy ją obserwować i przy pomocy sond kosmicznych, i przy pomocy satelitów. W tej chwili na orbicie jest satelita, nazywa się Planck, który ciągle dostarcza bardzo ciekawych i wartościowych informacji, na podstawie których możemy zrekonstruować najwcześniejsze fazy ekspansji Wszechświata.
To jest w największym skrócie, właściwie fragmentarycznie bardzo przedstawiony scenariusz ewolucji wszechświata. Ale pytanie, które mnie dzisiaj frapuje i refleksjami na jego temat chciałbym się podzielić, to jest, co było na początku? I tutaj musimy rozróżnić. Jeżeli pod uwagę weźmiemy tylko prawa grawitacji, te, które dzisiaj kształtują wielkoskalową strukturę wszechświata. Prawa grawitacja, teoria, która o tych prawach mówi, to jest ogólna teoria względności Einsteina. I gdy tylko do tej teorii się ograniczymy, to mamy odpowiednie równania, które potrafimy rozwiązać i one powiadają, że na początku była tak zwana osobliwość. W popularnych opracowaniach mówi się, że osobliwość, zwana także wielkim wybuchem, ale technicznie, geometrycznie to jest osobliwość, że w popularnych opracowaniach mówi się, że to był punkt, w którym znajdowała się cała materia wszechświata, więc nieskończonej gęstości, i to wybuchło. I to jest właśnie tym wielkim wybuchem. Takie przedstawienie jest wręcz fałszywe, piękne, może pobudzające wyobraźnię, ale fałszywe. Mianowicie z punktu widzenia czysto matematycznego początkowa osobliwość to jest załamanie się wszystkich praw fizyki, łącznie z prawami rządzącymi czasem i przestrzenią. Jeśli czasoprzestrzeń byśmy sobie wyobrażali jako płat, powiedzmy gumy, i jeśli nie ma grawitacji, to ten płat jest płaski, jeśli jest grawitacja, to on się zakrzywia i właśnie to zakrzywienie można traktować jako interpretację. To jest oczywiście próba dość nieudolna przekładu równań na język potoczny, ale jeśli grawitacja staje się coraz silniejsza, to to zakrzywienie czasoprzestrzeni tej poglądowej gumy jest coraz większe, większe, aż w pewnym momencie ona się po prostu urwie, załamie się czasoprzestrzeń i to jest osobliwość. Więc osobliwość to nie jest punkt, w którym jest jakaś nieskończona gęstość, tylko to jest coś, czego nie ma, gdzie jest dziura, gdzie się urwało. Tak wygląda początek świata opisywany równaniami klasycznymi. Ale my wiemy dzisiaj, ponad wszelką wątpliwość, że przy wysokich gęstościach materii do głosu muszą dojść prawa kwantowej grawitacji. Dzisiaj nie mamy teorii kwantowej grawitacji, mamy tylko rozmaite próby jej stworzenia.
I na pytanie, co było przedtem, musimy poczekać, aż taką teorię będziemy mieli, która powie nam, czy ta pierwotna osobliwość była, czy też nie była, jak prawa kwantowej fizyki modyfikują ten obraz zerwanej, dziurawej czasoprzestrzeni. I tego my nie wiemy dzisiaj. Są na ten temat rozmaite spekulacje, próby odpowiedzi na to pytanie, jak będzie wyglądał kwantowy początek wszechświata i czy w ogóle będzie wtedy początek. To jest taka przyrodnicza czy fizyczna część mojego wykładu i teraz chciałbym na marginesie tego, czy na kanwie tego, pozwolić sobie na kilka takich bardziej filozoficznych refleksji. O, pokazuje się bardzo ładnie. Dobrze, to możemy szybciutko cofnąć się do początku i króciutko pokazać to, co powiedziałem dotychczas słowami, to uzupełnić obrazkami. No to jest plansza początkowa. Czy to działa dobrze? To jest właśnie taki skrótowy scenariusz wszechświata. Obrazek nie jest specjalnie artystycznie ładny, ale bardzo dobrze informuje. Tu na początku mamy ten punkt, ta osobliwość, ten niby punkt, z którego się wszystko zaczęło. Tu mamy inflację, na szybkie rozszerzanie się, przyspieszone. Potem to rozszerzanie zwalnia. Tutaj powstają te pierwotne fluktuacje kwantowe, które potem się wzmocnią do struktur. Tutaj świat jest wypełniony gorącym promieniowaniem i ono jest w równowadze z materią. Tutaj materia wyłania się z tego promieniowania, głównie pod postacią wodoru i proszę popatrzeć, 380 tysięcy lat po Wielkim Wybuchu świat kończy swoją fazę promienistą, wchodzi w fazę galaktyczną, tu się tworzą galaktyki, pierwsze zarodki. Tu wypełniony jest świat tym promieniowaniem, które satelity wykrywają dzisiaj, ale i to jest jedna składowa materii, a tu jest jeszcze, no już się tworzą, tak uchyla się rąbka i tworzą się te galaktyki. My jesteśmy dzisiaj tutaj 13 miliardów z kawałkiem lat po Wielkim Wybuchu. To jest ten właśnie scenariusz wszechświata. I to jest pytanie, które mnie interesuje, co było na początku. Tu jest obrazek właśnie o tej gumie, co mówiłem. Jeśli sobie wyobrazimy, że czasoprzestrzeń jest płatem gumy, tutaj tak jednowymiarowo widoczne, położymy tutaj jakąś gwiazdę czy planetę, Nastąpi zakrzywienie i gdy tutaj będzie mniejsza kulka, to ona się stoczy tutaj do tej. Będzie wyglądało tak, że ta mała ją przyciąga. To jest właśnie model grawitacji. To są te równania, które to opisują, a to jest ten nieudolny obrazek. Gdy położymy cięższą kulkę, silniejsze pole grawitacyjne, to zakrzywienie będzie większe. To jest odpowiednik tego, co widzimy na niebie, efekt soczewkowania grawitacyjnego. Jeśli przyjmiemy, że promienie światła rozchodzą się po liniach prostych, to tutaj niemal widzimy, że czasoprzestrzeń wokół tej masy jest zakrzywiona. To jest tak zwany efekt soczewkowania. Tutaj weźmy jeszcze silniejsze pole grawitacyjne. Tutaj to jest z teleskopu Hubble'a obraz czarnej dziury. Czarnej dziury samej nie widać, ale to jest materia, która do niej jest wchłaniana. I tam w środku siedzi osobliwość, taka sama jak na początku świata, tylko lokalna. I co się dzieje w osobliwości? Pole grawitacyjne jest tak silne, że się urywa i to urwanie to jest właśnie osobliwość klasyczna. Nie jest żaden punkt, tylko tam, gdzie nie ma nawet punktów, nic, urywa się. Jeszcze raz historia wszechświata w troszkę innym obrazku i nas interesuje pytanie, o, tu się dzisiaj będziemy zastanawiać, co było na początku, jeśli uwzględnimy efekty kwantowe. Bez efektów kwantowych tam jest rzeczywiście początek, urwanie się, ale co będzie, gdy będą efekty kwantowe? No i właśnie nad tym się chcę zastanawiać. Tu jest zbiór liter rzuconych byle jak. Taki niezbyt ładny obrazek, ale niech będzie. I teraz, jeśli mamy rozrzucony byle jak zbiór liter, to nie zawiera żadnej informacji. Nie można z tego nic wyczytać. Jest chaos. Jeżeli ten chaos uporządkujemy, wprowadzimy jakieś ograniczenia, zawęzimy ten zbiór wszystkich możliwości do podzbioru bardziej uporządkowanego. Na przykład wybierzemy podzbiór, który ułoży się w litery ala ma kota. To przekazaliśmy pewną informację, że ta ala ma kota. I taka jest definicja techniczna informacji dzisiaj, tak zwana definicja Shannona. To jest zacieśnienie zbioru bardziej chaotycznego do zbioru bardziej ograniczonego. I to zacieśnienie właśnie jest informacją. Taka jest definicja. Oczywiście to się przekłada na język matematyczny, ale taka jest intuicja. I teraz tak, spójrzmy na początek świata. Zanim świat, wyobraźmy sobie, że go nie było, zanim świat zaistniał, to mieliśmy pole wszystkich możliwości. Absolutnie wszystkich możliwości. Praktycznie zero informacji. Ale potem powstał wielki wybuch. To wielkie pole informacji zawęziło się bardzo do tego, co ma szansę się potem zrealizować. Czyli została wyprodukowana potężna informacja. W wielkim wybuchu Informacja została jakby wstrzyknięta do wszechświata i tak się świat zaczął. I to jest ta informacja, to są te warunki początkowe, tytułowe w dzisiejszym wykładzie. Właśnie, żeby historia wszechświata zaczęła się dziać, pole możliwości musi zostać mocno zawężone od wszystkich możliwości do tego, co ma szansę się urzeczywistnić. Ponieważ zawężenie możliwości nazywa się informacją. Pewna informacja musiała zostać zakodowana w strukturze tego, co było na początku. I tę informację nazywamy warunkami początkowymi. Pytanie, skąd się one wzięły? To jest ilustracja prostego równania Newtona. Rzucamy kamień, kamień spada na ziemię. Żeby rozwiązać to równanie, też musimy mieć warunki początkowe. Znaczy, żeby znaleźć konkretne rozwiązanie, musimy mieć warunki początkowe. I tu warunkami początkowymi są następujące dane. Punkt, z którego rzucamy kamień i kierunek, w którym rzucamy. Jeśli, ja tego nie zrobię, ale jeśli bym rzucił ten wskaźnik, to ja nadam mu warunki początkowe. Punkt, z którego rzucam i kierunek, a resztę już prawo fizyki załatwia, porównanie Newtona. Tutaj jest proste, bo ja nadaję warunki początkowe. Natomiast na początku świata skąd się te warunki początkowe wzięły? No, są różne możliwości. Pytanie, czy zostały odziedziczone po poprzednim cyklu kosmicznej ewolucji? Mogło coś być przedtem i te warunki początkowe zostały odziedziczone. A może było tak, że ustaliły się te, które były najbardziej prawdopodobne. Dobrze, ale prawdopodobieństwo jest pojęciem fizycznym i co było wtedy miarą prawdopodobieństwa? Jak ustalić miarę prawdopodobieństwa na wszystkich możliwościach? To się też przekłada na techniczne pytanie, na które odpowiedzi nie mamy. Tak czy inaczej, ograniczenia nałożone na wszechświat nazywamy prawami przyrody. Widzimy, że tutaj to się pokrywa z definicją informacji. Prawa przyrody zawierają w sobie pewną informację. Prawo Newtona zawiera informację o tym, jak ma polecieć ten wskaźnik, jak ja go rzucę. A ponieważ prawa przyrody rządzą wszystkim, co jest we wszechświecie, razem z ludzkim organizmem, dlatego też te granice możliwości, czyli te warunki początkowe, są we wszechświecie w każdej chwili, w każdym drgnięciu atomu, w każdej tkance naszego istnienia. Więc jesteśmy przy pojęciu prawa przyrody.
Pojęcie prawa kojarzy nam się z prawem karnym. Taka zresztą jest geneza samej nazwy prawo przyrody. Musimy postępować tak, jak prawo nam każe, lub nie wolno nam postępować tak, jak prawo zakazuje. Jeżeli zostaniemy złapani na gorącym uczynku, no to będziemy ukarani. Ale prawa przyrody nie są takim kodeksem w tym sensie kosmicznym. Prawa przyrody działają w sposób znacznie bardziej subtelny, nie jakimś nakazem z kodeksu prawa karnego. Mianowicie nie istnieje różnica między materialnym światem a prawami przyrody. To jest po prostu to samo. Bez praw przyrody nie ma materialnego świata. To one określają, co jest światem, a co i jak on się ma zachowywać. Nie może się zachowywać inaczej, bo jego natura jest określona, jego struktura prawami przyrody. Z tym, że to nie znaczy, że wszystko raz na zawsze było zakodowane w warunkach początkowych. To nie znaczy, że świat jest jakąś tradycyjną płytą, którą można tylko odgrywać w kółko to samo. Mianowicie natura warunków początkowych jest kwantowa, a wiemy z kwantowej mechaniki, że na tym poziomie kwantowym obowiązują prawa probabilistyczne, niedeterministyczne. A więc gdybyśmy się cofnęli do początku świata z tymi samymi warunkami początkowymi, to wcale nie jest powiedziane, że historia wszechświata by przebiegła tak samo, bo nie ma na poziomie fundamentalnym ścisłego determinizmu. Jak już powiedziałem, to wszystko działa również w nas. Dzięki temu poruszamy się i jesteśmy. Ale wewnątrz nas pojawia się jeszcze coś więcej. Zapętlenie, które nie występuje gdzie indziej we wszechświecie, przynajmniej o ile wiemy. Choć nie możemy wyłamać się spod praw przyrody, możemy je rozumieć. I w dużym stopniu nam się to udaje. Tutaj na tej planszy obraz naszego mózgu jest nałożony na galaktykę i ten mózg może pytać o naturę wszechświata. Jest to właśnie zapętlenie materii kosmicznej, że ona może dzięki nam pytać o swoją własną naturę. Osiągnęliśmy dużo w rozumieniu wszechświata, ale postęp stał się możliwy dzięki właściwie metodzie prób i błędów. Jak długo filozofowie starali się dociekać istoty rzeczy, czyli stawiać najtrudniejsze pytania, to ten postęp w rozumieniu świata, w jego funkcjonowaniu był niewielki. Ale gdy nauczyliśmy się skromności i ascezy pytań, polegającym na tym, by stawiać tylko takie pytania, na jakie można odpowiedzieć, wykonując pomiar, którego wynik daje się ująć w liczby, to postęp stał się natychmiast ogromny. I ten fakt historyczny Sprawia, że rodzi się w nas takie podświadome przekonanie, że jedynie matematyczno-empiryczna metoda badania świata daje prawdziwe rozumienie, a wszystko inne jest tylko próbą nieudolną oswajania tego, co jest niezrozumiałe. I tu rodzą się rozmaite pozytywizmy. I tu rodzą się pytania, czy granice metody tej matematyczno-empirycznej są w ogóle granicami wszechświata? Czy poza tą metodą nic nie istnieje, mówiąc trochę metaforycznie? Czy poza granicami matematyczno-empirycznej metody jest już tylko treściowa pustka i bezsens? I wielu ludzi, wielu filozofów, myślicieli ulega tej intuicji, ale oni zapominają, że z chwilą, gdy stawiamy te pytania, a trudno ich nie postawić, to wkraczamy na obszar, w którym liczby i eksperymenty są już całkowicie bezsilne, bo na te pytania przy pomocy metody empirycznej odpowiedzi nie ma. To są pytania pod adresem metody, ale poza metodę wykraczające. Co więcej, jeżeli ktoś twierdzi, że tylko metoda matematyczno-empiryczna ma sens, to dokonuje pewnego rodzaju wartościowania, przypisuje wartość tylko tej metodzie. Gdy natomiast dopuści się raz wartości do głosu, to pozostają one na trwale w naszym myśleniu o świecie i nas samych. No i one wykraczają poza metodę empiryczną. Problem wartości. A więc granica metody nie jest granicą tego, co istnieje. Co więcej, podejrzewamy, że granica metody jest wytyczona raczej możliwościami naszego rozumu niż naturą rzeczy. Granica jest taka dosyć, dosyć wiotka, jak widzimy, tu ją można nawet na rowerze łatwo przekroczyć. Obszar racjonalności wyznaczony ograniczeniami nałożonymi na wszechświat przez prawa przyrody, czyli informacją, która stanowi to, co nazywamy materialnym światem, jest obszarem łatwej racjonalności. To, co możemy badać metodą empiryczną, to z punktu widzenia filozoficznego jest łatwa racjonalność, bo mamy bardzo łatwo skatalogowane metody i jak się nią posługiwać. Co inna rzecz, że uczyć się tego może być bardzo trudno, ale sama metoda jest łatwa, bo szybko stosunkowo daje konkretne odpowiedzi.
Ale jest też i trudna racjonalność. To jest ta racjonalność, która wykracza poza metodę matematyczną, empiryczną. Na przykład problem wartości. Wartości nie są zwykłą informacją. Wszechświat wewnątrz metody matematycznej, fizycznej to jest obszar takiej technicznie rozumianej informacji. Natomiast problem wartości wykracza poza zwykłą informację. Jest informacją z wagą, tak się czasem mówi w probabilistyce. Ale waga to jest ta waga, o którą tu chodzi, jest coś więcej niż tylko karteczka z oceną, że to jest dobre, a to złe. Ta waga zawiera zobowiązanie, że to należy czynić, a tego nie. Więc to jest taka informacja jakby wyższego rzędu. I nie jest to jedynie kwestią umowy. Możemy mieć różne zdania na temat tego, co jest dobre, a co złe, ale wszyscy zgadzamy się, że dobra należy czynić, a zła unikać. Nawet ci, którzy czynią wręcz przeciwnie. I dlatego tutaj ja odważam się na dosyć, no, może nawet ryzykowną hipotezę, że możemy przypuszczać, że ten imperatyw czynienia dobra jest też jakoś zawarty w strukturze wszechświata, mówiąc obrazowo w warunkach początkowych. Choć dla nas jest mniej czytelny niż ta zwykła informacja. To jest ten obszar trudnej, trudnej racjonalności. Ale chyba mamy pewną odwagę przypuszczać, że to też jest jakoś zakodowane w strukturze rzeczywistości. Że to tam jakoś wyrasta, te wskazania, te drogowskazy moralne ze struktury rzeczywistości. Tu przypomina się teza, no dzisiaj musimy wspomnieć wielkiego patrona dzisiejszego dnia, teza tomistyczna, że jest ordo naturalis, ten ordo to jest ta informacja, która stanowi wszechświat materialny, ale jest też ordo moralis. I to jest właściwie to samo ordo, tylko inaczej dostępne dla naszego rozumu. Przekładając to na dzisiejszy język, to właśnie jest ta odważna hipoteza, że wartości też jakoś są zakodowane w strukturze rzeczywistości.
Gdy mowa o wartościach, to na myśl przychodzi jeszcze jedno skojarzenie. Są wartości epistemiczne, tak jak właśnie wartość metody naukowej, wartość samej nauki. Są metody, są wartości moralne czy etyczne, ale są też wartości estetyczne. Może jeszcze trudniejsze do zastanawiania się nad ich naturą niż wartości moralne, bo może to, co jest piękne, co jest mniej piękne, nie jest tak bardzo narzucające się jak dobro i zło naszemu umysłowi. Ale spróbujmy pomyśleć też o wartościach estetycznych. Spójrzmy na tę mgławicę. To jest miejsce, w którym rodzą się gwiazdy. Nasze słońce powstało podobnie. Otóż, ale to jest również piękne. Jest pewna groza w tym wszystkim, ale i pewnego rodzaju piękno. I czy to piękno nie jest też jakoś zakodowane w strukturze wszechświata i my, tworząc coś pięknego, w jakimś sensie pozostajemy w związku z tym pięknem kosmicznym. Ale w pewnym sensie jak gdyby i odwrotnie. Spójrzmy na to, co człowiek tworzy pięknego, na dzieło sztuki. Czy to jest tylko dzieło naszej zupełnie nieposkromionej, chaotycznej wyobraźni, czy to też ma jakiś związek z tym, czym jesteśmy? A jesteśmy tym, czym jesteśmy, bo takie były warunki początkowe, które nas zrodziły. Więc tutaj też dopatruję się pewnego rodzaju związku. Jesteśmy zatem, my ludzie, elementem kosmosu, ale elementem w sensie greckiej filozofii, pierwiastkiem, żywiołem, tym arche podstawowym składnikiem. Kosmos nas zrodził i warunki początkowe kosmosu nosimy w sobie. Dziękuję.